tak tego. Z medykiem chciałbym się po, po, pomiziać po, po tym.
O, to by też było.
Emocjonalny też. No i oczywiście król jak wyjdzie, jak wyjdzie z pierdla, to, to tak.
No, poczekaj, poczekaj.
A jak?
Poczekaj, na emocjonalnego bym się tak nie ten. Na razie sobie weź ten, nie? Bo emocjonalny to jednak.
Nie no, żartuję oczywiście, żartuję.
<laughs> Nie.
Przecież teraz już listę, jeszcze, jeszcze nie zacząłem pierwszego treningu, już sobie listę zrobiłem, nie?
No bez przesady, nie?
Tak jak, nie no, jaja sobie robię, oczywiście.
<laughs> Ale super, żeś się zdecydował. Bo słuchaj, miesiąc temu żeśmy o tym rozmawiali i sam mówiłeś, nie? A może, a nie wiem, a to, a to, nie?
No, bo ja pytałem, bo ja pytałem tego człowieka, podałem mu wszystkie namiary, rozmiary, wymiary, wiek i tak dalej, kilogramy.
Ale dobrze.
No i gościu powiedział, że oczywiście jak najbardziej, nie? Że, że można i też chce, chce zasięgnąć tej drugiej porady, czy, czy, czy po prostu nie jest wyciąganie pieniędzy, bo to trochę kosztuje mimo wszystko, nie?
Aha. No tak, tak, tak.
Personalny trener trochę kosztuje i, i, i ten, i chciałem też ciebie zapytać, czy to ma sens, czy po prostu to nie jest wyciąganie kasy, nie?
Słuchaj, w Gdańsku ja mam trenera sto złotych za godzinę.
I nie, nie łudzenie mnie, nie wiadomo czym.
Słuchaj, w Gdańsku to jest na przykład, ja mam trenera sto złotych za godzinę, to jest naprawdę kupa kasy, nie? I to, i to tak na...
dwadzieścia funtów? No to ja, no to ja będę płacił więcej.
No, no ale to jesteś w Anglii, nie? To jest inne przełożenie, nie? No ale super, super, że się zdecydował. Ekstra.
No ale jak ty mówisz, że dam radę, że jeszcze w tym wieku można, no to ja bardzo chętnie.
Ja tam się cieszę. Jasne, że można, ty wiesz, ty, słuchaj, ty, ty się może zapuściłeś, jeżeli chodzi o brzuch, wiesz o co chodzi, ale no ja ciebie widziałem z tych starych zdjęć, wiesz, ty, ty tam, ty tam kurczę, byłeś wysportowany, ja tam też nie będę gadał, nie?
Tak, tak, bęben, no. Tak, bo ja wcześniej, ja te, i to też było wcześniej, że ja się zawziąłem i, i ćwiczyłem regularnie interwały i, i tego, co na to, w niebo wzięty.
Także wiesz. A zobaczysz, jak ci szybko waga pójdzie na boksie. Kurwa, zobaczysz. Zobaczysz.
Bo już nie mogę na siebie patrzeć za bardzo z, z tym brzuchem, nie?
A daję ci miesiąc i ci pięć kilo.
Coca-Cola? Coca-Cola idzie out.
Daję ci miesiąc i pięć kilo ci pójdzie od tak. Cyk.
Oby.
Miesiąc coś. No.
Będę dawał znać, nie? Jak, jakby coś.
Słuchaj, ja mam nadzieję, że jakieś TikToczki, nie? Wstawić. Aha, i się też nie przejmuj.
Myślisz, żeby robić? No właśnie chcę, chcę niespodziankę chłopakom sprawić, żeby nie robić TikToków.
A, no chyba tak. Słuchaj, jak pójdziesz na trening, ale to ci już trener powie, też się nie przejmuj, bo boks to nie jest tylko uderzanie rękoma, tylko to jest koordynacja razem, kurczę, z nogami. Także się w ogóle nie zraź, bo to jest ciężki sport, pamiętaj. To jest ciężki sport.
On mówił, on mówił, że, że, że nieraz po pysku zarobię, jak nie będę miał uników, nie?
Dokładnie.
No, to mówił.
Dokładnie.
I on powiedział mi coś takiego, on mnie zapytał, nie wiem dlaczego, to może...
Kurwa, to żeś mnie zaskoczył, człowieku. Co tutaj się dzieje? Ale fajnie, że to idzie w tą stronę.
Tak, tak, tylko on mnie zapytał o jedną rzecz, nie wiem dlaczego. On mnie zapytał, jak u mnie z psychiką, nie?
No chyba mnie ścięło.
Ja mówię, no zależy, co masz na myśli. Mówię, w wojsku byłem, no, no normalnie raczej się nie łamiemy, nie, nie, wiesz, jestem facetem, jakby nie patrzeć, tak? A on mówi, nie, jak, jak reagujesz, jak dostajesz mordę, nie? Ja mówię szczerze, no prawie nigdy się jakby nie lałem na ulicy, więc nie wiem, jak zareaguję, no mogę wpaść w furię, raczej się nie rozpłaczę, ale a on mówi, słuchaj, no to zobaczymy, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, jak będzie, jak dostaniesz po prostu, wiesz, w dzioba i się nie, nie ten, albo jak cię poskładają na pierwszym sparingu, nie? I
Znaczy on cię nigdy, znaczy on cię nie puści, jeżeli to jest doświadczony trener, on cię nie puści na sparingi, wiesz, nie?
no.
Na pewno się będzie przygotowywał, nie?
Znaczy nie, no w tym, w tym takim, tym, tym z nim tam, wiesz, tam, wiesz o co chodzi, tam te takie tam tego.
Cześć Arnie. No. Ale słuchaj, ty musisz przyjąć, ty, ty musisz umieć przyjąć cios.
Oj.
Musisz, musisz.
No raczej.
Także wiesz, ale kurwa jestem, słuchaj, jestem bardziej zajarany tą walką, e, jak swoją kurczę z Rojkiem, bo to jest coś nowego i to, i to idzie w fajną stronę, taki sport, wiesz.
Znaczy wiesz, Rojek jeszcze nie wie, że będzie miał, że będzie miał propozycję chyba, nie? Znaczy wiesz, no w kasku we wszystkim, no ja nie chcę sobie i komuś krzywdy robić, no jakby halo, no.
Ale on przyjmie, Przemek przyjmie. O.
No mam już swoje dziewczyny, które będą chodziły z numerami.
<laughs> Przemek przyjmie, jestem pewny na, e, jestem pewny na sto procent.
No dobra, oby.
Nie? Nie, przyjmie, przyjmie na pewno, nie? No dobra.
Mikrourazy, no właśnie, te mikrourazy to wszystko to jest właśnie takie, no to zobaczymy.
Znaczy wiesz co, pamiętaj, że ty tych mikrourazów gdzieś tam jak, nie wiem, po pół roku, jak pójdziesz na taki sparring taki mocno, to wiadomo, że jak dostaniesz dzwona, to ci zahuczy we, we łbie, ale przez pierwsze pół roku, Artur, ty się będziesz uczył chodzić i będziesz uczył się zestawić e, ręce z klucze nogami, nie?
Tak.
Także bo to jest trudne, żebyś nie zostawiał klucze z tyłu nóg, nie? A, jeszcze jedna rada i jeszcze jedna rada i wtedy schodzę.
Ja, ja nawet... No.
Ucz się techniki, a nie mocnego ciosu.
Okej.
Ucz się techniki. Nie?
Dobra.
Rób wszystko powolutku. Powolutku, nawet jak miałoby być to slow, slow motion, nie? To wszystko powolutku rób.
Ile kilogramów? Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy.
No. No dobra, to co, ja schodzę i ja czekam.
Nic do widzenia panu. A, w ogóle jakbyś chciał nic pomóc, to zapraszam jutro na akcję charytatywną yy, Rodzina straciła dom. Zamiast pluć jadem, to dorzuć się i przekaż jakiś yy, grosz.
Nie, ja się tam, ja się tam, ja się tam ten, ja się tam nie przejmuję tymi komentarzami, także dobra, dzięki Artur za pomoc i co?
Dzięki.
I trzymam kciuki.
Dzięki wielkie. Daj znać, daj znać koniecznie, to zrobimy co trzeba.
Jasne, jasne.
Tutaj pisze chłopiec, trzydzieści jeden ubrania, sto dwadzieścia osiem, coś tam. Tam chyba mówię, że chłopak jest, tak? Matka i córka, tak?
Chłopak, chłop, chłopak, dziewczynka i ciocia, bo chyba to jest najbliższa taka rodzina.
Ciocia.
Wiesz, jeszcze tak nie wchodziłem w taką prywatę, bo nie chcę nawet. Nie wiesz, o co mi chodzi.
Aha, dobra, dobra.
Wiem, że aha, wiem, że wujek się pod...
Yy, czy zbiórkę? No jeszcze chyba nie ma oficjalnej, ale, ale jak to będzie? To trzeba wysyłać, czy?
Nie ma tej zbiórki, bo to będzie... Nie, nie, nie. To nie będzie w formie zbiórki, to będzie podany adres, adres poczty lub, lub też paczkomat, jak będą mniejsze paczki.
Tylko żeby wiesz, tylko żeby też ich nie, nie zaśmiecić później, nie wiadomo czym, bo zaraz zaczną wysyłać, wiesz,
Nie? Tak, tak, tak. Dlatego będziemy robić live'a, żeby to wszystko poukładać. Nie?
no, to wiesz, bo zaraz zaczną wysyłać wszystko praktycznie i, i zaczną robić z nimi, wiesz, z tą rodziną wysypisko albo taki kosz, że na zasadzie, mi, mi, wiesz, stare jakieś badziewie i tak dalej.
No, dobra.
Jak to gram? Co ja gram, Przemysławie?
Dobra, dobra, dzięki Artur.
Przemysławie, szykuj się na sparring za pół roku ze mną. Wyrzucam ci wyzwanie oficjalne. Jeszcze nie mam od września treningi, także zapraszam.
No dobra, to ja spadam. Dzięki Artur za pomoc. Jeszcze potem zadzwonię do Sajko, do komentatorki i...
Dobra.
i... No dobra, dzięki bardzo.
Jasne, nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
No hej.
Dzięki. Dzięki wielkie. Dobra. Yy, bo ja chcę tutaj złomować człowieka. Znaczy, to, to on jak najbardziej oczywiście. Tu na oknach idziecie, wchodzicie. Yy, więc... Te... Jezus Maria, uderzyłem się niechcący. Yy, czego chcesz? Czego się przylasy się pytam. Dobra, niech ci będzie. Jedno przekleństwo i lecisz.
Jedno przekleństwo i cię nie ma.
Cześć.
Co tam chcesz?
Czemu udajesz takiego fajnego?
Ja nie udaję, to jest moje wewnętrzne, to jest moje wewnętrzne piękno. Co chcesz?
Nie no, udajesz, udajesz, udajesz.
Muszę ci koleżankę złomować.
Kogo? Którą?
Koleżankę, zobaczysz za chwilę.
No dobra, fajnie, złomować. No to teraz tak, bierzesz udział, chcesz brać udział w jakichś akcjach charytatywnych, a dzisiaj wypierda, wypierdalasz dzisiaj kobietę, która straciła dziecko.
Tak. Tak. Dokładnie tak.
No i czemu to zrobiłeś, powiedz mi?
Bo tak, bo mam taki kaprys, no i co?
A jaki ty masz być na mnie gotowy w ogóle, jak ty jesteś gotowy na... Powiedziałeś, że jesteś gotowy na mnie już teraz.
Ale to na walki nielegalne, a ja chcę legalne.
To pół roku potrzebujesz?
A ty ile potrzebujesz?
Na ciebie? Jutro.
<laughs> Jutro to cię mucha wciągnie za obraz.
No okej, no to widzisz, no ale dobra, ale teraz pytam, dobra, nie, pytam poważnie, ale o co ci chodzi, ty, dlaczego do...
Dobra. Yy, tak, znaczy tak, ja... Umówmy się tak, umówmy się tak, Przemysławie.
No co?
Ty pozałatwiasz kalendarz twoich sparingów z, ko z kolegami, a ja przez ten czas się przygotuję, żeby ci wyrównać.
Dobra, ale ty nie mów mi kalendarzu moim, dobra, bo ja nie jestem, ja tutaj nie będę chodził, bo nikt tu na tym TikToku nie ma pojęcia na temat boksu dobrego i tak dalej i wiesz, na, to masz, no nie masz, no i nie masz tak samo jak, no, no i wiesz, jakiś tam, wiesz, y...
Bardzo dobrze. Ja też nie mam pojęcia, dlatego mam pół roku, żeby się dowiedzieć. Znaczy nie, przepraszam, źle. Troszkę mam, bo troszkę ćwiczyłem w wojsku, ale to już dawno było.
o kurwa.
Więc sobie przypomnę.
Dobra, ja mam do ciebie inne pytanie.
Dawaj.
Czemu ty tak grasz takiego dobrego, eleganckiego, jak dzisiaj wy, wyciągnąłeś Efi dziecko, które nie żyje? Pytam się ciebie.
Znaczy, ja, ja sobie nie przypominam, żebym jego, jej dzieciaka z czegokolwiek wyciągał. Niech ona sobie tam śpi spokojnie.
Wyciągnąłeś. Ja nie wiedziałem o tym, że ona nie żyje, to dziecko.
No ale to, co mnie to obchodzi, że ty nie wiedziałeś?
To po chuj to ruszyłeś.
To jest, to jest jej publiczna informacja na jej publicznym profilu na Facebooku. To masz do mnie pretensje, że przeczytałem jej publiczną informację?
Aha. Na ale Facebook, TikTok to są dwie osobne aplikacje.
Ale, ale ona jest na Facebooku i na TikToku. Jaki problem? Aha, Facebook, aha, Facebook i TikTok są dwie różne aplikacje.
Dobra.
To po co łazisz po Facebookach i zaczepiasz moich y,
Ja cię... Dobra, przestań, no o czym ty w ogóle gadasz?
kuzynów, kuzynów?
Dobra, mam pytanie. Jak z naszym challenge'em?
Jakim challenge'em?
No ty wymyśliłeś challenge na ubiór nasz.
Tak. Ale chyba się rozmyślę, bo jak patrzę na twój stylish, to chyba mnie nie stać na Balenciagę.
No. Dobra, no, ja Balenciagi nie noszę, bo też mnie nie stać.
No, czyli, czyli to jest oryginał, co masz na sobie?
No nie stać mnie Balenciagi. Nie, nie miałem Balenciagi, nie mam Balenciagi, nie mam.
Czyli to wytarte to oryginalne?
To nie jest Balenciaga, to było, to jest Ralph Lauren, polówka i nie wytarte, tylko kolego, żeby zwrócił uwagę, że ja po prostu upierdoliłem tą koszulkę po prostu.
No dobra. No, czyli w upierdolonej koszulce chodzisz po Szczecinie.
Nie, po prostu, po prostu jadłem i się upierdoliłem.
Ty, a powiedz mi, a właśnie, kiedy ty, kiedy ja powiedziałem, że Szczecin to jest Pomorze?
Dobra, ale mimo wszystko, ty. Mówiłeś, że Szczecin to jest Trójmiasto.
Przypominam. Nie. W życiu.
Mówiłeś.
W życiu.
Dobra.
Coś wam się musiało powiadomić.
A ty, dobra, no dobra, to ja przyjmuję twój challenge.
Jak znajdziesz szota, to poproszę, to się pośmieję.
A, a przyjmiesz mój challenge?
Jaki?
Który był wcześniej. To, że pokażemy, czy pracujesz?
Ja, ale co, dobrze, ale co mam ci pokazać?
Po prostu jakiś, nie wiem, payslip, coś w stylu, że pracujemy.
Ale na payslipie jest National Insurance Number, nie mogę ci go pokazać.
Możesz go... wy- Nie, no Artur, no możemy to wymazać, no po prostu, no i tyle.
No i co, i, i, i co mam, znaczy co mam ci pokazać? Umowę dzierżawy? Co, co, co chcesz? Na, nazwę firmy, która mi dzierżawi lokal?
Jaką dzierżawę? Ty masz dzierżawę. A, dru- a drugi był challenge, a drugi był challenge taki, że ja ci proponowałem, że pokazać to skończył studia, ja czy ty?
No i co mam ci pokazać? Dyplom studiów, które skończyłem?
Nie skończyłeś, nie, a nie skończyłeś ich.
Po co? Żeby doksować?
Nie masz ich. A jaki doksować? Już no zamarzymy, no Artur, bo ty...
No ale co? Pokażę ci dyplom studiów, które skończyłem, zaczniecie tam dzwonić, wydzwaniać, pytać o numery, o numery tych prac magisterskich i tak dalej.
Nie, nie, kurwa.
Po co ci to?
Artur, nie trzeba. Jak dyplom, po prostu pokaż swoją fotkę swoją, oc- ocenę na dyplomie i koniec.
Ale po co ci to? Po co ci to, Przemysławie? Po co ci to? Po co ci to?
Fotka i ocena i nic więcej.
Po co ci to? Ocena? Bardzo dobra. Wystarczy.
Ja miałem dobrą tylko.
No ja mam, ale ty masz licencjat. To też dobre, jakby spoko, luz, no, szacun, nie?
A ty co masz? A ty co masz?
Edukacja to edukacja. A jak tam, jak tam prawo wykonywania zawodu, Przemysławie?
Dobra, a ty, a ja? Jak e, prawo wykonywania?
Tak?
Nie wykonuję tego zawodu, ponieważ jestem pierdolonym starym i nie chcę tego wykonywać.
Ale, ale jesteś w PiSie, tak?
Nie, nie wykonuję go po prostu, bo nie chcę sam.
Jesteś w... Ale, wyko- ale masz zawód y, tego, nie? Jesteś, jesteś w tym.
Jestem fizjoterapeutą. Już nie jestem, już, już nie jestem.
Jesteś w PiSie zapisany, nie?
Nie, już, już nie jestem.
Wywalili?
Nie, nie wywalili. Wiesz, bo jakbyś poczytał troszeczkę bardziej, to jeżeli nie dokształcasz się w ciągu tam sześciu czy siedmiu lat, to po prostu jesteś, no, no po prostu, no, anulowany z tego, no, powodu.
Hmm. Rozumiem. Trudno. Przykro.
No Artur, ale dobra, no to tak, ja wystawiam dyplom swój ukończenia studiów i ty wystawiasz. Ja nic nie zamarzę, a ty możesz zamazać wszystko, pokaż zdjęcie, pokaż zdjęcie i ocenę.
A to wy nie macie mojego dyplomu? Przecież macie wszystko.
Nic więcej. Zrobimy tak czy nie?
Nie.
Dlaczego?
Nie, no bo nie chcę. Bo ci nie ufam.
No to kurwa, no to, no to dlaczego ty mi mówisz jakiś...
No bo ci nie ufam. Co ma... Ja, ja ci pokazałem wspólny challenge.
Ale co nie ufasz?
Cze...
Ja nie pytam cię o szkołę.
Stary, ja dałem ci challenge, gotu, gotu, challenge kulinarny, który kompletnie nie ingeruje w nasze życie prywatne i w nasze, w nasze edukowanie, tylko w nasze umiejętności.
Dobra, jasne, jestem, wchodzę w to, wchodzę w to.
Challenge kulinarny i challenge, yy, nie wiem, jakiś tam, żeby się wystroić jakoś, nie?
Dobra. Okej, dobra, no to dobra.
Pokazać swoje stylówki.
To...
To, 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 to są challenge neutralne, stary.
A dlaczego zawsze musi być tak, że ty? No to, no, no to, no to, dobra, okej.
A teraz za chwilę jeszcze ci zaproponuję, no bo wiesz, challenge sparingowy na, na tym, nie?
Dobra, okej, Artur. Okej, Artur.
No.
Dobra, ja przyjmuję twój, twoje dwa challenge, a ty przyjmujesz mój jeden. Ja przyjmuję twój kulinarny, przyjmuję challenge, jeżeli chodzi o ubiór, a ty przyjmujesz chociaż jeden albo ukończenie studiów lub praca.
Mhm. Mhm. Ale praca, to musiałbym ci pokazać umowę, że tak powiem, ajencji, umowę dzierż-, znaczy dzierżawy, no tej tak zwanej, no, tego lokalu, tak?
Nie musisz, nie, mu, nie, nie musisz, nie, nie musisz. Dobrze, to powiedz mi, dlaczego ty, powiedz mi, dlaczego ty uważasz, że ja nie pracuję?
Sprytnie chcesz to zakombinować.
Dlaczego ty mówisz, że ja nie pracuję?
Nie pracowałeś przez pół roku. Płaciłem ci na ubezpieczenie.
Słucham? No byłem, no, no ciężko, że będąc w Polsce bym pracował w Anglii. No to ciężko, no.
No, no to dlaczego się wozisz jak kura na kurze?
To dlaczego mówisz ciągle, że ja nie pracuję dalej w Anglii?
Bo nie pracowałeś przez pół roku.
Nie, nie. To co było, mówisz cały czas do mnie, że jestem bezrobotny i tak dalej.
A w Polsce nie mogłeś się zatrudnić? Mogłeś przecież. Jesteś dobry chłopak, kurwa, dobry.
Nie, nie chciałem.
Obro... No, A mogłeś buty sprzedać, to takie zajebiste, przez które ja mogę sobie życie ułożyć.
A mam, a mam takie buty.
A widzisz, a czemu je nie sprzedałeś na przykład, żeby pospłacać długi?
A jakie długi?
No ty co masz?
A skąd wiesz, jakie mam?
No wszyscy mówili o tym na live'ie. Halo, dzień dobry.
A to wszyscy, ale, ale, ale ja nie mam długów.
A już, już poszło. Czyli, a, no to, no to winszuję, winszuję. Masz możliwość nowego startu. Gratuluję.
Nie mam, nie mam, nie mam długów, nie mam długów.
Pospłacałeś wszystkie długi, cudownie. A to na tą, na tam cyfrę, czy tam na co, czy tam na Polsat chcesz?
A tego nie spłacę, Artur, już ci mówię, nie spłacę tego za skurwysyna.
Nie, mo, musisz, musisz.
Nie, a nie spłacę.
Ja spłacam długi mojego taty, mimo iż nie są moje, to twoje spłacam.
Nie spłacasz, no Artur, jak możesz spłacać długi taty, jak ma sto, jak ma sto pięćdziesiąt złotych?
No normalnie, załatwiliśmy sprawę. No, zapłaciliśmy ten, załatwiliśmy sprawę spadkową z długami.
Na raty to, na raty, na raty szło? Dobra, nie mieszaj swojego taty, bo nie chcę twojej tacie gadać, nie chcę o tym.
No ty już mojego tatę wyciągałeś trzy razy z grobu, więc mogę o nim wspomnieć. Skoro to jest mój tata, nie?
O Boże, Artur, ale to było. A jak co z naszą umową dżentelmeńską, którą zaproponowałeś, że nie ruszamy rodzin?
No właśnie, złamałeś.
No właśnie.
Ale wiesz dlaczego złamałeś?
Dlaczego?
Bo umowa dżentelmeńska jest między dżentelmenami, dlatego ją złamałeś.
Ale ja nie złamałem jej, bo ja nie powiedziałem, nie ruszę twojej mamy ani twojego taty.
Już kilka dni temu moją mamę kurwą żeś nazwał.
Co nazwa? Nie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ale tam, ale tam nie szkodzi.
Nie nazwałem kilka...
No.
Nie mów tak, bo twojej mamy nie nazwałem.
Dobrze, ja, jakie są twoje, jakie są twoje oczekiwania?
Czemu kłamiesz?
Bo ja mam kilka osób do, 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 do wytłumaczenia.
Nie. Jakie oczekiwania? Takie są oczekiwania w tym momencie, takie, żebyś udowodnił mi, że nazwałem twoją mamę w obraźliwy sposób.
Nazwałeś, nazwałeś. Za chwilę, za chwilę chłopaki, a ojca też mordercą nazwałeś wielokrotnie.
Kiedy? No, a czemu kłamiesz? A czemu kłamiesz? Czemu kłamiesz?
Nieważne.
Nie. Czemu nie nazwałem twojej mamy? Artur, nie nazwałem.
Impek w faktach T V N. Dobrze, dobrze. Wstawią chłopaki i dziewczyny TikTok.
Dobra, jak wstawią, to przeproszę.
Nie musisz, nie oczekuję.
Nie, ale dobra, to nie kłam.
Twoje przeprosiny nic nie znaczą, nic nie są warte, więc
Dobra, schodzę, dobra, właśnie, właśnie wyszła, kłamiesz. Nie, nie obrażałem twojej mamy, nie będę obrażał, nie będę,
to poczekaj, bo chyba moja siostra chce ci przypomnieć ten fragment.
nie będę obrażał. Ja mu przypomnę, okej, Monika, przypomnij. Dobra, no, wchodzimy. Kilka dni temu to było, tak?
Kilka, kilka dni temu, no to nieistotne, no kilka dni temu, tydzień temu, dwa, no jakby w, te, w tym okresie, kiedy się mnie przestraszyłeś, poleciałeś na S O R, obiecałeś, że o mnie nie będziesz mówił, a jednak powiedziałeś.
Dobra, mów, dobra, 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 Monika, przy...
Bo ja tak szybko nie mam czasu.
No.
Tak, Przemek, obraziłeś y, mamę i tatę, nazywając ją K, a ojca M. W momencie, kiedy byłeś na oknie u kanalizy, u analizy, przepraszam, no i wtedy ja weszłam z twoją głos, z głosówką od ciebie na temat twojej siostry.
Mów. Mów to. Nie, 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 nie.
A, właśnie wtedy.
Umowa, ale umo- ja mówię, umowa dżentelmeńska była po tym, jak Artur później powiedział, nie obrażamy swoich rodzin i tak dalej. I od tamtej pory
No i kilka dni później jeszcze, Przemek, obrażałeś. Potem jeszcze dzisiaj wspominałeś coś o naszych rodzicach.
obraziłem.
Także nie wypieraj się, Przemek, bo to wiesz, on ci urośnie.
Nie wspominałem, nie wspominałem, Monika nic, Monika nic, Monika nic nie wspominałem, Monika nic nie wspominałem, a jeżeli by coś, nigdy, powiedziałem wyraźnie wobec, że ja nie popieram tego, co się dzieje na grobie twojego taty i tak dalej, nie będę tego popierał, bo nie będę tego popierał i tyle, koniec. Udowodnij mi to, że w jakimś stopniu obraziłem twoją
Ja chyba się przesłyszałem.
Ja ci powiem tak, Przemek, chwila.
mamę i twojego tatę.
A kto ostatnio powiedział, co takiego jest pojechać na grób yy, i usiąść na niego?
Bo dla mnie to jest, słuchaj, no dla mnie, a to
Ale popierasz czy nie popierasz w końcu?
nie, nie popieram.
Poczekaj, czyli według ciebie pojechanie na grób czy, czyjegoś ojca i sobie siągnięcie, zrobienie sobie sesji zdjęciowej z fakiem, to jest okej, tak?
Ale to powiedziałeś.
To jest takie myślenie.
Znaczy nie, a, a czy dla ciebie jest y, eleganckie, fajne i przejrzyste to, że w momencie, kiedy dostaje twoja rodzina po dupie, bo dostaje, a ty w dalszym ciągu narażasz się na to i nic.
Mhm. E, To ja ci to wytłumaczę.
No słucham, no słucham.
To, co wy proponujecie, ci, którzy atakujecie moją rodzinę i potem próbujecie robić victim blaming, czyli o, o, obwiniacie mnie i rodzinę, że są ofiarami, to jest akurat ogólnopolskie stwierdzenie też, to jest ogólnoświatowe stwierdzenie victim blaming, czyli obwinianie ofiary, że jest ofiarą.
Przestań z tym angielskim, tym victim blaming, bo to jest chore. Mhm.
Wy stosujecie, chcecie zastosować taką zasadę, że jeżeli zależy ci na rodzinie i chcesz ją ochronić, to masz ugiąć głowę, wycofać się i paść na kolana. A doskonale wiesz, Przemysławie, że bronisz honoru rodziny nie uginając się i wycofując, tylko eliminując agresora.
Ale Artur, ile masz lat?
I ja właśnie stosuję ochronę rodziny, eliminując agresora. I lada chwila po każdego z was przyjdzie sprawiedliwość.
Dobra, Artur. Dobra, Artur, gadamy teraz poważnie. Ile masz lat?
Tak, gadamy poważnie. Zapamiętaj to, co powiedziałem. Zapisz sobie, nie wiem, nagraj, będą szoty.
Masz prawie pięćdziesiąt lat. I teraz powiedz, i ty bronisz, bronisz rodzinę na TikToku?
Do pięćdziesiątki mam jeszcze kilka, także spokojnie.
No dobra, no ale bronisz rodzinę na TikToku?
Tak.
Aha.
Tak.
Spoko. Ale twoja rodzina, twoja rodzina nie ma TikToka, nie ma.
Ponieważ to też są ludzie. No to skoro moja rodzina nie ma TikToka, to dlaczego...
No właśnie nie ma. Wy wszystko robicie, żeby oni byli na tym TikToku.
Dobra, Mo, Mo, Monika, spokojnie.
Skoro moja rodzina nie ma TikToka, dlaczego
Ja,
Ja jestem spokojna.
wy włazicie w moją rodzinę? Skoro jej nie ma na TikToku, skoro nie ma nic wspólnego z TikTokiem, po co?
znaczy, ja, czy, czy, uder, czy ja nie, nie mówcie wy, my i tak dalej, nie uderzam.
Skoro ty mówisz na swoich live'ach my, w kontekście rozmowy ze mną, moja ekipa, nasza, my kontra ty, boomer, no to ja mogę powiedzieć ja kontra wy.
A powiedz mi tak szczerze, a czy ty nie, a nie lepiej byłoby po prostu zaprzestać temu i iść na sprawy?
Nie? Zaprzestanę, jak was wszystkich spotka zasłużona kara i sprawiedliwość.
Ale nie spotka, Artur, my to wiemy, Artur, nie spotka nas.
O, i widzisz, mówisz, my to wiemy.
Artur, dobrze, ja ci mówię, mnie nie spotka żadna kara. Nie, nie spotka mnie.
Ale no dobrze, no okej, żyj w takim przeświadczeniu. Twoja prawda, mój święty spokój.
Artur, cztery lata. Gryziemy się, godziliśmy się i tak dalej.
No. I czas już skończyć tą zabawę, tę zabawę.
Powiedz mi, no i tak, i ani razu nie był na policji.
A Przemek, a co będzie, jak to się wydarzy? Co wtedy zrobisz?
Znaczy, a co będzie, jak się wydarzy to, że niedługo dostaniesz wezwanie tutaj w Anglii?
No to pójdę.
Pójdziesz.
No oczywiście.
Dobra.
Tak samo, tak samo ja ci mówię.
Ja jestem, ja jestem
Też się... Ja, ja,
Tylko powiem słowo.
uczciwy i szczery względem prawa.
Artur, Artur, Ar, dobra,
Jeśli
Tylko powiem słowo.
Artur,
Dajcie mi chwilę
dostaję wezwanie, to idę.
Artur, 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 ja też się wstawię.
powiedzieć.
Żeby jasne.
Dobra, to jeszcze raz. Ja ostatnie słowa, dwa i idę.
Słucham.
Przemek, gwarantuję ci, że tak się stanie.
Nie stanie się tak, Monika.
Na sto pięćdziesiąt procent, jak ci pasuje, nawet na tysiąc.
To ja ci mówię, a ja ci mówię dwieście pięćdziesiąt procent, że nic.
A ja ci mówię, że tak. Dobra, uciekam z okna.
Dobrze, dobrze, no okej.
Na razie, pa.
Pozostańmy przy tych, przy tych przeliczeniach. Dzięki, Monika. Jeżeli dostanę wezwanie, to pójdę, bo ja jak dostaję wezwania, to wychodzę i wchodzę, i wychodzę, i, i, i przychodzę, i tak dalej. Stawiam się na wezwania, tylko te wezwania muszę dostać, a nie są wysyłane na przykład jakieś dziwne inne adresy.
Ale dostaniesz.
Ja jestem, ja, ja robię wszystko zgodnie z prawem. Także.
Dostaniesz.
No to dobrze, no cieszę się. Ponoć, ponoć z tego, co odgrażał się, to mi chyba Ozzy ma coś wysłać.
Hmm?
Także może dwa ze trzy dostanę.
To czy ja sam na Oziego?
No na razie nie mam nic. Nic kompletnie, więc nie wiem.
Mhm.
Nie wiem, gołębie pocztowe nie, nie wyrobiły gdzieś tam nad, nad, nad kanałem?
A powiedz mi, mam do ciebie pytanie. Jak to jest możliwe, że dwadzieścia tysięcy złotych, zło-, jak to jest?
Tak?
Wytłumacz mi, no bo chciałbym wiedzieć.
dwadzieścia cztery tysiące sześćset, Przemku, dokładnie.
I tyle osób do sprawy jest. To jest piękne.
dwadzieścia cztery tysiące sześćset.
Ile osób do sprawy jest?
O, to za dużo chciałbyś wiedzieć, mój drogi.
No, to powiem ci grubo.
Pytasz o, pytasz o rzeczy, których nie mogę powiedzieć.
Możesz, możesz.
Nie, to się nazywa przygotowanie, tam postępowanie przygotowawcze. Nie mogę zdradzać. To jest nawet niezgodne z prawem.
Dobra, to teraz tak na koniec ja schodzę z okienka i prowadzę sobie ten swój live. Yy, powiedz, powie, powiedz mi jeszcze raz, yy, Artur, mm, tam kiedyś zarzuciłeś mi, że ja coś wiem, że nie przyznałem się, że ciebie znam i tak dalej.
Dziękuję za pozwolenie. No.
I ktoś ci powiedział, czy możesz wreszcie dzisiaj powiedzieć, ktoś ci to powiedział, że ja ciebie...
O, jeszcze raz, przepraszam. Możesz jaśniej?
Powiedziałeś jakiś czas temu, że ja nie mogę czegoś powiedzieć, bo ja ukryłem, mm, że ciebie znam i tak dalej. Pojebało ci się wtedy bardzo.
Nie.
Pojebało ci się.
Dostałeś wezwanie na przesłuchanie, czy nie?
Nie dostałem.
Nigdy.
Nie, dostałem tylko od, od tej, mm, nie przesłuchałem, tylko dostałem od, y, od Olgi.
Od?
Od Olgi.
Nie od Olgi.
Artur, nie dostałem od ciebie, no przecież wiesz o tym, żebym pokazał.
Znaczy nie ode mnie. Czy generalnie dostałeś jakiekolwiek wezwanie na przesłuchanie?
Nie dostałem, nie, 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 nie dostałem. Nie, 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 nie dostałem.
Czy kiedykolwiek... No to, no to w takim razie albo kłamiesz, albo ktoś mnie okłamał. A nie wydaje mi się, żeby urzędnik państwowy...
No to ciebie, no, no to ciebie okłamali, ciebie okłamali.
Urzędnik państwowy mnie okłamał pod przysięgą?